Dobra, czas ciszy w radio. Za głośno gra. Robimy nagrywkę numer 2 dzisiaj. Porządny klapek, nieodzowna część. W robocie po robocie. Mianowicie co? Coś, co kiedyś używałem, kupiłem po raz któryś. Znów w dobie drożejących. Oryginalnie zapakowana. Widać, że z Bauhusa. Producent klejów i pianek. Kiedyś robiliśmy elewację. Nie jest to nasza dewiza robienie elewacji, ale tak jakoś wypadło, bo klient, im robili poddesze, poprosił nas, czy mu nie zrobimy elewacji. Ja mówię, dobra, zrobimy. No, nawet to wyszło. Było zimno, robiliśmy na piankach. Ech, klej nawet tu nie miał racji bytu za bardzo. O, i robiliśmy na tym kleju. BAUHUS się nazywa. Nazwa taka dziwna. BAUHUS. Bachus. Niby ma być albo, niby Bachus i Bauhaus. Takie połączenie dziwne. No ale to nieważne. Nazwa jak nazwa z dupy, ale za to jakość i cena i relacja cena jakość, ile tego jest? 11. 11 mają być. No jest, 11. Powiem szczerze wam, że nic lepszego w tej cenie nie ma na rynku. Wszystkie te sołdale kosztują dychę więcej na wszystkim. Kiedyś kupowałem Stalko jeszcze u mnie, jak był w dobrej cenie po 24,50 i jest tak samo dobra, a teraz już mają 45 zł w tym sklepie, w którym kupowałem. Więc powiedziałem sobie, że no nie będę, wolę tego zamówić więcej niż się wkurzać na cenę, bo tam Soudal będzie, no Soudal puchnie strasznie w porównaniu do tego. Na tym styropian kleić płyty, tu na przykład w tej narzędziowni te wszystkie płyty są wyklejone od środka tym, Stalko akurat. Ale mówię, Stalko ma inny kolor, ale jakościowo jest takie samo jak to. To, co się wysra z puchy, zostaje praktycznie w takiej samej ilości, troszkę spuchnie i nie odpycha bardzo płyty. Bardzo dobrze się na tym robi. Trzyma, jak to się mówi potocznie, jak zawał babkę. Więc jak ktoś by szukał kleju do styropianu, ogólnie kleju do wszystkiego, bo na tym można wszystko kleić. Nie tylko styropian, to ja to polecam. W 100%. Nazwa z dupy, <laughs> BAUHUS. Na internetach jest, ale nazwa no, Pianeo.pl. Pianę też mają dobrą, dużo tańszą niż klej, ale bardzo dobra. Poszła w górę kiedyś, ile ja za to powiedzieć, 276 zł chyba za 11, no, czyli 250 zł liczmy, że około 250, 25, 26 zł kosztuje sztuka. Jak na te czasy zajebista cena. No, co ja mogę? No, zastosowanie to sami się przekonacie, ja mogę potwierdzić. To tyle by było na ten temat. Nara.